Gotowi na nową giereczkę? No to giń w końcu! W sensie, to nie do was jakby, nie? To po prostu <laughs> tak się nazywa nowa gra. Moi drodzy, dlaczego taka nowa gra? Dlatego, że od zawsze chciałem zagrać w symulator kozy. Jak wychodził symulator kozy, twierdziłem, że o, to nie jest poważna gra, ja jestem poważnym człowiekiem, gram tylko w poważne gry. No może nie aż tak, ale jakoś tak nie pasowało mi to. Później latka leciały, wszystko i tak dalej, nie zagrałem w symulator kozy i stwierdziłem, że może Just Die Already, Just Die Already, ciężko się, Just Die Already czyta. Ale co was może zdziwić oprócz tej gry, to to, że spójrzcie.
Zjedz kilo wodorostu lub skocz z mostu, no zgiń po prostu.
A, no, Interko, co w pierwszym odcinku tego jeszcze nie grali. Nie mam, znaczy w sensie czytałem recenzję oczywiście w CD Action w czasie, gdy robili jeszcze recenzję. Nie mam pojęcia, z czym to się je. Znaczy w recenzji trochę wiem, ale wiecie, no, recenzja na papierze, a gameplay to są dwie różne rzeczy. Więc gram w to pierwszy raz i w ogóle widzę, kim mogę być Stanisław? Kamala, Wally, no Stanisław, no to przecież Polak to jest, Polak! Okej, to jestem ja za ile lat? O Jezu, ja będę tak wyglądał. Ciężko, źle będę wyglądał na starość. Ciężko się samego siebie ogląda. Okej. <laughs> Ale tak, wstawanie z łóżka jakby totalnie ja, nie? To jest! Nogę mi ucięło! Ej, no jak podnieść tą nogę? To... Wsadź tą nogę! Powinienem móc otworzyć drzwi złotym kluczem, na pewno jakiś leży niedaleko. Co jest? Wsadź tę nogę! Nie mogę sobie wsadzić nogi? A to ja myślę, że to inni będą umierać, nie ja! Gdzie jest złoty klucz? Gdzie jest złoty klucz? Co to za packa w ogóle? No wiem. O co tu chodzi w ogóle? Dobra, niedaleko. Jest skok nawet. Obróć się, okej. Odwróć się, a nie obróć się. No, to ja rozumiem, dobra. Ja tu mam jakiś napis. O co chodzi w ogóle w tej grze? Otwórz. Jest złoty klucz. Okej, symulator Jezu, jak się ciężko... Puść to! Czy czekajcie. E to jest jedna ręka, tak? Q to jest druga ręka. Okej. Dobra, kumam. Myślą, że te mizerne deski mnie powstrzymają. Nie powstrzymają mnie te mizerne deski. Bierz, kurde, kosz. Dobra, no wiem, że nie.
Coś ostrego potrzebujemy, tak? I te deski mnie nie powstrzymają. Dobra, mamy to. To nie jest raczej ostre. No proszę cię, powinien to rozwalić. Upuść, dobra. Gdzie jest coś ostrego? Ej, co to jest ta gra? Bierz te chochle, dziadzia. To się ja. Nie. No dobra, po prostu wypadł stąd, po prostu robimy wypad stąd, a deski się rozwalę kiedy indziej. Jak się... Nie puść te! Tu, jak ja będę taki nieskoordynowany na starość, niech mnie ktoś dobije. Dobra, mamy klucz. Niech mnie ktoś wtedy dobije. I wychodzimy. Co my za ryby mamy? Kurde, psy zamieniłem na jakieś aligatory? Serio? Mam jakąś krowę w domu? Co za po prostu... Co tutaj? Lootboxy, dawać mi tutaj. Jest siekiera, dobra i teraz mi... To jest mój kibel? Ej, ładny, lepszy niż mój aktualny to na pewno. <laughs> Dobra, po prostu umrzyj w końcu. Umrzyj! Umrzyj, desko! Wow, akwarium z prąd. Nie, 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 nie zbliżaj się do tego. Mogę skakać i się nie zabijam w ten sposób. Co jest? Mogę chycić dziadzie? <laughs> Co? Po prostu dziadzie wziąłem. Dobra, upuść dziadzie. Wypuśćcie mnie stąd. Chyba powinieneś przywalić któremuś z pensjonariuszy wtedy pielęgniarka. Okej. No przywal mu. No co jest? Pielęgniarko, tort w ogóle. <laughs> Rozwaliłem solenizantowi tort. W ogóle tu kogoś pacłem. Pensjonariuszko. Proszę ratować drzwi. Kurde, wow. Ej, ja nie chcę być dziadkobójcą, ej. No co jest, pensjonariuszko? Chyba powinien to być dla ciebie alarm, że czas może coś zrobić. Tak? Tu są schody. Tu jest prądzicho w ogóle. No macham, macham. Chciałem to wsadzić, wiecie, do... <laughs> Szafę sam na siebie opuściłem po prostu. Ja chcę wziąć to z balkonu. Po prostu, co za to? Jak ja tak będę na starość mieszkał? Nie, nie róbcie mi tego. Pralka. Pralko, nie rób mi tego. Ok. Just die already chyba tyczyło się mnie. Halo, pani pielęgniarko. Gdzie są schody? Pani pielęgniarko, krwawie. Gdzie są... Jezu, przywaliło mi... Co jest? Ej, a tam były schody. Pani pielęgniarko, potrzebuję pilnej pomocy medycznej. Potrzebuję stąd wyjść przede wszystkim. No mogę dalej skakać, to luz. Pani pielęgniarko, szafa w ogóle, ten. To umiem kogoś... Co się odradzam? By mnie wyrzucili. Pielęgniarka nie spodoba się, że zakłócę przyjęcie. No, zakłóciłem przyjęcie.
Bo nie wrzucał drzwi. Dobra, upuść go. Może trzeba prezenty im pozabierać, może to będzie... Muchy jakieś w ogóle. Pani pielęgniarko. Co jest? One się na mnie rzucili. Nie! Umrę, kurde! Spaduwa! Co to sama głowa się toczy? Nie żyjesz! Kurde, co za impreza. <laughs> Nie wiem. Zjadły pirat. Co za gra w ogóle? Co za gra? Ej, żyje, nie, żyje, spoko jest, spoko jest, żyje. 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 Znaczy, żyje ta część mnie. <laughs> Żyje, krwawie, ale żyje. Wiecie, krwawie, ale żyje, nie? Czy już pielęgniarce się nie podoba to przyjęcie? Jeszcze jej się podoba to przyjęcie? Jakieś petardy tu są. Jakiś piesek szczeka. Pieskowi krzywdy nie zrobię, przecież pamiętajcie. Nie, no dobra, nie da się, muszę się niestety zregenerować. Szmacianka? Okej. Super. I jak to cofnąć? <laughs> Jak to cofnąć? Nie chcę być już szmacianką. Dobra, skokiem. Wow, ej, no kurde, o co chodzi w tej grze jakby, nie? To jakieś challenge będą na pewno leciały, o to się nie bójcie. Panie pensjonariusz! Hej, przyjaciel, spójrz na tych świętujących leszczy. <laughs> Nienawidzę ich, wydaje mi się, że są lepsi ode mnie, ale wiem już, jak im wziąć ze starszych ludzi, napawasz ich strachem, to za mięczaki powinieneś spróbować. No dobrze, no ale kurde, jak mam z nich drwić? Czy tu właśnie mamy lekarstwa? Okej. Kawusia to jest, nie lekarstwa. Co to? Co tam się stało właśnie? Nie wiem, ale jeszcze jakoś żyje, nie? Więc... Co jest? Dawaj, typie! A czemu on się odrodził? Ja mogę porozmawiać z pielęgniarką, tak? Dzień dobry, pani <laughs> pielęgniarko. Czy nie zamknięto cię, znaczy nie uciekł na piętrze? Nieważne, wyprawiamy przyjęcie ku pamięci Joe'ego, który dopiero kopnął w kalendarz. Super przyjęcie. Ani mi się waż rujnować tę imprezę, robiąc krzywdę innym, otwierając prezenty, niszcząc balony, czymkolwiek innym, co mogłoby zepsuć im zabawę. No i dobra, dzięki za podpowiedź, dziewczyno. Dziewczyno, jak wino. No gin te balony, gincie balony w końcu. Nie no, muszę się chyba odrodzić.
Musieliśmy się niestety odrodzić. Ale paczuszkę sobie możemy wziąć. Nie wiem, czemu automatycznie chodzę tam, jak to jest kurde bez sensu. Moi drodzy, co sądzicie o nowej grze? Jest dość zabawnie, sobie przyznacie. A, gincie balony! Zepsuję wam tę imprezkę. Proszę bardzo, jeszcze petardy wysadzę. Są petardy, tak? Zapal. Upuść! Spoduwa! No nie mów, że jeszcze bardziej muszę... Chodź tu, gagatku. Chodź tu, gagatku. Kurde, rzucę go do piranii. <laughs> Rzucę go do... A tam siekiera na ziemi swoją drogą była. Po prostu, co? Znaczy w takim domu starców mógłbym mieszkać. Jest... Aha, jest olej jakiś, nie? What? To tak piszczało mi się jakieś psy. Wstawaj! Wstawaj, dobra. Jak go do tego wrzucić? Do tego się nie da, dobra. No to do piranii, bo tu pewnie mogę do prądu, do wody, wodę do prądu. Bo, wiecie o co chodzi. Ty, gagatku! Okej. To mnie też chcę zabić. Zabij go! Po prostu takie krzyki. Okej. No. Co to jest? <laughs> Gra mi prosto w twarz, nie? Zadrwi. Nie zakłócaj imprezy. Aha, jeszcze z F. F to zadrwi, okej. Wywalili mnie, moi drodzy! Wywalili mnie w końcu z domu starców. Yeah! Jeszcze się nigdy tak nie cieszyłem, żeby wywalono z domu starców. Na głowę! Ty się na głowę po prostu rzuć. Moi drodzy, just die already. No, just die already. Ciężko się czyta tytuł, ale mam nadzieję, że w grę będzie się grało fajnie. Co sądzicie o tej grze? Nowa gierka wjeżdża, czuję, że będzie tu kupa humorku, kupa challenge'y. Zobaczymy, jak się wydarzy. Może być, że mi się nie spodoba w ciągu 2 godzin najbliższych, ja tak ją wrzucę, ale chciałbym spróbować, bo jest zabawnie, o ile można umieranie nazywać zabawnym, ale trzeba się zdystansować w życiu. Dzięki, że byliście dzisiaj. Mam nadzieję, że od kanału się nie zdystansujecie i będziecie tutaj, i zostaniecie, i że będzie fajnie, i że będzie zabawnie, i będę robił wszystko, co w mojej mocy, by wam to zagwarantować, moi mili. Dzięki, że byliście dzisiaj i bądźcie też wkrótce w kolejnych odcineczkach. Bye!